Nikt nie powinien ulec pokusie konfrontacji wokół religii czy wokół Kościoła. Jeśli nasze państwo ma być państwem, które opiekuje się słabszymi, które gwarantuje wyższe zarobki i jeśli ma być państwem, a jesteśmy państwem, które ma być bezpieczne, a więc wymaga to gigantycznych inwestycji w naszą armię, to powoduje, że potrzebujemy po prostu więcej pieniędzy. Uporządkujemy te sprawy bez zbędnych emocji, kulturalnie.
Wiecie co? Czasami jak człowiek patrzy na to, co wymyślają nasi politycy, to ma ochotę zapytać, czy oni naprawdę myślą, że jemy trawę i popijamy ją wodą z kałuży. Obiecują, że podatków nie podniosą, a potem wyciągają z kapelusza takie magiczne sztuczki, że David Copperfield by się nie powstydził. Zmieniają nazwy, opakowują to w piękne słówka jak solidarność czy sprawiedliwość, ale na końcu i tak chodzi o jedno, żeby z naszych kieszeni wyciągnąć jeszcze więcej pieniędzy. Jesteście na kanale A to Ciekawe, a dzisiaj prześwietlimy dwa genialne pomysły rządu Donalda Tuska na łatanie dziury budżetowej naszym kosztem. Jeden uderzy w nas wszystkich po cichu, a drugi postawi miliony Polaków pod ścianą. Zanim jednak zanurzymy się w tej kreatywnej księgowości, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że Ministerstwo Finansów wprowadzi nowy podatek od bierności obywatelskiej i naliczy wam opłatę za nieklikanie. Zrobione? Wielkie dzięki, bo bez waszego wsparcia walka ze ściemą jest o wiele trudniejsza. A teraz bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem. Zacznijmy od daniny, która na papierze wygląda pięknie. Rząd ogłasza, opodatkujemy nadzwyczajne zyski chciwych banków.
Jeśli mówimy o pieniądzach, to też dziękuję za ten projekt i dziękuję też odwagi panu ministrowi Andrzejowi Domańskiemu, bo to trochę odwagi trzeba. Mówię o projekcie opodatkowania banków. To ma paradoksalnie bezpośredni związek z tym, o czym mówiłem przed chwilą. Jeśli nasze państwo ma być państwem, które opiekuje się słabszymi, które gwarantuje wyższe zarobki i jeśli ma być państwem, a jesteśmy państwem, które ma być bezpieczne, a więc wymaga to gigantycznych inwestycji w naszą armię, to powoduje, że potrzebujemy po prostu więcej pieniędzy. Taka jest brutalna prawda. I bardzo chcemy uniknąć obciążania polskich rodzin jakimiś wyższymi składkami czy podatkami. To chyba też zrozumiałe. I to jest powód, dla którego minister finansów i gospodarki zdecydował się na tę propozycję, a więc CIT od banków, Na 2026 rok 30% podstawy opodatkowania, a później regresywnie. W 2027 roku 26%, w 2028 23%. Lepiej opodatkować banki niż polskie rodziny. Tym bardziej, że banki są w bardzo dobrej kondycji finansowej. W żaden sposób nie uderza to w ich realną kondycję. Będzie to większe obciążenie, ale kogo obciążyć, jak nie tych, którzy mają tych pieniędzy najwięcej.
Brzmi wspaniale, prawda? Wszyscy przecież lubimy, jak dokręca się śrubę wielkim korporacjom, które w 2024 i 2025 roku zarobiły na czysto ponad 30 miliardów złotych. Rząd tłumaczy, że musi, bo deficyt budżetowy mamy jeden z najwyższych w ostatniej dekadzie. Dług publiczny niebezpiecznie zbliża się do progu 60% PKB, a Bruksela już patrzy nam na ręce i grozi palcem w ramach procedury nadmiernego deficytu. Banki notujące rekordowe zyski stały się więc idealnym chłopcem do bicia. Politycznie to strzał w dziesiątkę. Można wyjść i powiedzieć: patrzcie, bierzemy od bogatych. Tylko jest jeden mały problem. Ten numer już znamy. To nie jest żadna innowacja. To odgrzewany kotlet, który już raz jedliśmy i mocno się nim zatruliśmy. Pamiętacie 2016 rok i podatek bankowy wprowadzony przez PiS? Działał na podobnej zasadzie. I co się stało? Czy prezesi banków zaczęli jeździć starymi Oplami? Oczywiście, że nie. Zrobili to, co robi każda firma, której dowala się nowy koszt. Przerzucili go na klientów. Analizy Narodowego Banku Polskiego i Komisji Nadzoru Finansowego już rok po wprowadzeniu tamtego podatku pokazały to czarno na białym. Marże kredytów hipotecznych poszły w górę średnio o 0,2 do 0,3 punktu procentowego. Opłaty i prowizje za prowadzenie konta wystrzeliły w kosmos, a oprocentowanie lokat spadło tak nisko, że trzymanie pieniędzy w banku stało się formą wolontariatu. Teraz czeka nas powtórka z rozrywki, tylko na większą skalę. To nie jest podatek od banków, to jest ukryty podatek od nas wszystkich. To my zapłacimy za niego w wyższej racie kredytu. Ekonomiści szacują, że zdolność kredytowa Polaków może zacząć spadać. Dla młodej rodziny, która marzy o własnym mieszkaniu, to może być różnica między dostaniecie kredyt, a przykro nam, zapraszamy za 5 lat. Każde pół punktu procentowego wyższej marży na kredycie hipotecznym na 30 lat to dodatkowe kilkanaście tysięcy złotych odsetek do spłacenia. To my zapłacimy za niego w jeszcze wyższych opłatach za prowadzenie konta i posiadanie karty. Już teraz płacimy za te usługi ogromne pieniądze, a teraz będzie jeszcze drożej. To jest mistrzowski fikołek intelektualny. Rząd potrzebuje pieniędzy, więc zamiast podnieść VAT czy PIT, co wywołałoby bunt, nakłada daninę na banki, wiedząc doskonale, że to one wykonają za nich brudną robotę i ściągną te pieniądze z nas. To jest po prostu podatek od życia, tylko z pośrednikiem. A jeśli myślicie, że to koniec inwencji, to trzymajcie się mocno. Drugim genialnym pomysłem jest reforma finansowania Kościoła, czyli tak zwany podatek kościelny.
Dzisiaj podjęliśmy decyzję Po uzyskaniu informacji na temat Funduszu Kościelnego i źródeł finansowania, o powołaniu zespołu międzyresortowego, a więc będą tam ministrowie z kilku resortów, będzie tam pan wicepremier Kosiniak-Kamysz, minister spraw wewnętrznych i administracji Marcin Kierwiński, pani minister Dziemianowicz-Bąk, a więc minister rodziny, pracy i polityki społecznej, minister finansów, szef kancelarii premiera i Rządowe Centrum Legislacji. Ten międzyresortowy zespół przystępuje od dzisiaj do pracy nad zmianą systemu finansowania Funduszu Kościelnego oraz innych źródeł finansowania z pieniędzy publicznych kościołów, w tym także zasad finansowania świadczeń emerytalnych i rentowych dla osób duchownych. Będziemy czekali niecierpliwie na założenia, które zostaną zgodnie z przepisami skonsultowane i bardzo mi zależy na uczciwych i takich otwartych konsultacjach i społecznych, i przede wszystkim zainteresowanymi kościołami. Chcę od razu podkreślić, chcemy ucywilizować te relacje. To nie jest, mówiłem to moim paniom i panom ministrom, ani głęboko wierzący, są tacy przecież w Radzie Ministrów, ani ci najbardziej sceptyczni wobec sposobu działania Kościoła czy roli Kościoła w państwie. Nikt nie powinien ulec pokusie konfrontacji wokół religii czy wokół Kościoła. Uporządkujemy te sprawy bez zbędnych emocji, kulturalnie i te prace nad nowymi regulacjami będą zmierzały, i to jest ustalenie, będą zmierzały w stronę systemu odpowiedzialności finansowej wiernych za swoje kościoły, a więc mówimy tutaj o systemie dobrowolnego odpisu od podatku osób zainteresowanych wsparciem swojego kościoła. Musi to być decyzja wiernych.
I znowu, na pierwszy rzut oka wszystko wygląda sensownie. Obecny system, oparty na funduszu kościelnym, jest anachroniczny i nietransparentny. Pomysł, by Kościół finansowali bezpośrednio wierni, wydaje się sprawiedliwy. Gdzie jest haczyk? Diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. Kluczowe jest to, jak system ma działać w praktyce. Opłata ma być dobrowolna, ale z gwiazdką. Jeśli nie chcesz płacić, musisz formalnie wystąpić z kościoła. I tu zaczyna się prawdziwy problem, bo rząd doskonale wie, że Polska to nie Niemcy. W dużym mieście apostazja to formalność. Ale spróbujcie zrobić to w małej miejscowości, gdzie wszyscy się znają, a proboszcz jest lokalną instytucją. To jest przepis na dramat i ostracyzm społeczny. To ciche przyzwolenie na to, by sąsiadka zza płotu wytykała cię palcami, bo Kowalski to skąpiec, nawet na kościół mu szkoda. To jest stawianie ludzi w sytuacji bez wyjścia. Albo płacisz haracz, w który może nawet nie wierzysz, albo narażasz siebie i swoją rodzinę na społeczną presję. To nie jest reforma, to jest pułapka.
Oba te pomysły rządu pod płaszczykiem solidarności i sprawiedliwości mają jeden cel – głębiej sięgnąć do naszych portfeli. Jeden podatek jest ukryty i zapłacimy go wszyscy, nawet o tym nie wiedząc. Drugi jest jawny, ale skonstruowany tak, by wywrzeć na nas presję. Obie te propozycje pokazują cynizm władzy, która traktuje obywateli nie jak partnerów, ale jak źródło dochodu, które trzeba eksploatować w jak najmniej widoczny sposób. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Czy podatek od banków to faktycznie sprawiedliwe rozwiązanie, czy tylko ukryta podwyżka dla nas wszystkich? A może podatek kościelny to krok w dobrym kierunku, a obawy o presję społeczną są przesadzone? Czy rząd faktycznie nie ma innego wyjścia, czy po prostu wybiera najłatwiejszą drogę? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Byliście na kanale A to Ciekawe. Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie o łapce w górze i subie, bo jak widać, zawsze jest coś ciekawego do prześwietlenia. Do następnego. Siema!